Z tej strony ProKoksu dwa tysiące dziewiętnaście, to jest kolejny odcinek na moim kanale, drugi. To jest tak jakby poradnikowy odcinek. Pokażę wam dzisiaj twarz kamerzysty. Tutaj wpisujemy szukaj i piszemy Lukasz, Lukasz, podłoga, Waw. I tu macie kamerzystę. Tutaj jest jego zdjęcie profilowe pod nazwą. Tutaj macie płytę kamerzysty z zdjęciem jego. Tutaj jest coś o centymetrach Kruszwila. Tutaj kamerzysta z workiem. Fame M M A. Marek i Kruszwil. Kruszwil i Marek tak samo, tylko tutaj se takie jakby zdjęcie robią i ten, tutaj kamerzysta bez worka i kamerzysta z workiem. Tutaj zdjęcia jakieś, tutaj Audi i tutaj jest jego zdjęcie profilowe. To by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i mogę kończyć.